Ale wie pan, że we Włoszech brakuje maseczek, a w Polsce <laughs> w internecie sprzedaje się je jako antywirusowe. Pomagają?
Ale nie wiem właśnie, czy też doustnie, czy na ręce.
Maseczkę już niech się pan nie wygłupia. Takie maseczki zakrywające, takie białe.
Nie pomagają. No one nie pomagają, one nie zabezpieczają przed wirusem, one nie zabezpieczają przed zachorowaniem, dlatego naprawdę nie pomagają.
Naprawdę nie pomagają? To po co ludzie je noszą?
Nie wiem. Kiedyś w Chinach i w całym świecie azjatyckim noszono je głównie z powodu smogu i z powodu pewnej kultury, która tam jest. Natomiast WHO nie zaleca, eksperci nie zalecają.
Marszałek Grodzki, profesor, pulmonolog, lekarz przecież, pisze na Twitterze, że w obronie przed koronawirusem ważne jest, aby często dezynfekować ręce, i tu się panowie zgadzają, i nosić maseczki, gdy jesteśmy zakatarzeni lub czujemy się grypowo. Senat reaguje szybko. Nakazałem rozmieścić w Senacie pojemniki do dezynfekcji i maseczki.
Ale nie widziałem ani jednego senatora w maseczce jako żywo, a mamy sezon grypy.
Ale może nikt nie jest zakatarzony.
No, może. To po co maseczki?
No jakby ktoś był zakatarzony. No pan marszałek broni Senat przed koronawirusem.
Aha. A przed grypą?
Panie profesorze, bo to jest to pytanie, pan trochę tutaj, pan, inaczej.
Niestety potrzebujemy, aby gospodarka, żeby państwo ruszyło do przodu, żebyśmy mieli również środki na to, żeby leczyć tych ludzi w perspektywie roku czy dwóch. Bo w końcu medycyna potrzebuje również środków do tego, żeby leczyć chorych. Dlatego musimy powoli, w sposób bezpieczny wracać do tej nowej rzeczywistości, ale musimy zachować środki ostrożności, środki, które pozwolą nam ograniczyć transmisję wirusa. W związku z tym od przyszłego czwartku będziemy wprowadzali obowiązek zakrywania nosa i ust w przestrzeni publicznej. To na dzień dzisiejszy, gdy już coraz więcej osób jest chorych w Polsce, czasami bezobjawowo, pozwala ochronić nie nas, którzy będziemy nosili te maseczki czy chustki na twarzy, ale innych przed nami. W związku z tym od przyszłego czwartku taki obowiązek będzie dla wszystkich w przestrzeni publicznej. Szanowni Państwo, jeszcze raz.